Cześć, kłania się Robert Lenert. Witam w drugim sezonie, to teraz takie modne słowo, Małego Muzeum Fonografii, ale tym razem nie będę omawiał eksponatów, które znajdują się w moim pokoju, czyli gramofonów, różnych odtwarzaczy, różnych systemów, czy to magnetofon, czy tak zwany eight-track, czy C D playery, a zajmę się stroną techniczną gramofonów, czyli roboczy tytuł tego cyklu Co młody słuchacz o płycie winylowej oraz gramofonach wiedzieć powinien. Zaczniemy od tego, jak ustawić nowo zakupiony gramofon. Może to być gramofon nowy, taki prosto ze sklepu, może to być gramofon używany, ważne, by był sprawny. Jedną z ważniejszych funkcji, jaka powinna być spełniona, jeżeli chodzi o gramofon, to siła nacisku igły na płytę. Nie może być za mała, nie może być za duża. Te parametry podaje producent wkładek igieł gramofonowych. Ja teraz Wam pokażę kilka przykładowych wkładek igieł. Tutaj przed Wami wkładka Excel, wkładka M M, czyli magnetyczna wkładka. To, co widzimy tutaj blisko, takie błyszczące, to jest igła, a to takie malutkie na tej igle to jest grot igły, który kończy się takim mikrodiamentem. Tutaj mamy wkładkę firmy Shure. Spróbujemy złapać ostrość. Shure M dziewięćdziesiąt jeden. I teraz tak, jeżeli zakupimy gramofon używany, to najprawdopodobniej igła, która znajduje się w tym gramofonie, lata świetności ma za sobą. Należy kupić e, igłę pasującą do danej wkładki, czyli szukamy sobie nazwy tej wkładki, tu w tym przypadku Shure dziewięćdziesiąt jeden i na różnych portalach aukcyjnych staramy się zakupić nową igłę. Jak ona nam przyjdzie do domu, to należy wyjąć starą igłę w ten sposób, wyrzucić do kosza i w jej miejsce włożyć nową igłę, której grot na sto procent jest dobry. Nie kupujemy używanych igieł, mimo zapewnień sprzedawców, że ich przebieg jest niewielki, że grają świetnie. Zniszczona igła w największym stopniu wpływa na jakość dźwięku oraz zużywanie się płyt gramofonowych. To jest podstawowa sprawa. Igła powinna być czysta i nowa. Jeżeli już mamy taką igłę e, zamontowaną w naszym gramofonie, a montujemy ją w tym miejscu, tutaj jak widać to niebieskie takie do headshella. Headshell to jest ta główka tak zwana ramienia, z angielska headshell. E, To musimy wyważyć ramię takiego gramofonu, aby wszystko było poprawnie. Zabieramy się za to w ten sposób. Podnosimy windę w takim gramofonie, żeby ramię nam nie opadało na płytę. Nie wiemy, jak ono jest wyważone. I teraz w zależności od różnych typów gramofonów różnie to może wyglądać, ale my całą zabawę przeprowadzimy na gramofonie E L A C pięćdziesiąt H Mark jeden. Gramofon klasy hi-fi, czyli wysokiej klasy, wiernie odtwarzający dźwięk. I teraz tak, tutaj znajduje się takie pokrętło wyskalowane. Są cyferki jeden, dwa, trzy, cztery do czwórki. Ustawiamy to wszystko na zero. Następnie to czarne z tym kółeczkiem to jest przeciwwaga gramofonu. Musimy zrobić tak, żeby to ramię nam nie uciekało do góry, nie opadało na dół mimo opuszczonej windy na płytę, czyli musimy wyważyć to ramię. Jak do tego podejść? Podnosimy sobie windę, jeżeli ktoś ma sporo wprawy, to przesuwając ten ciężarek, czyli przeciwwagę, to jest takie kółeczko, za pomocą którego to można zrobić. Tu mamy oczywiście ustawione na zero. Robimy tak, aby ramię nam lewitowało. No, mnie się już prawie udało, mam sporo wprawy w tym. Zaraz zobaczymy, co będzie. Teraz opuszczę sobie windę. Nadjadę ramieniem nad płytę. Jak widać, udało mi się wyważyć to ramię. Lewitacja polega na czymś takim. To ma się zachowywać jak taka huśtawka ważka na placu zabaw dla dzieciaków. Czyli ramię pokiwa się trochę i ustawi się w równowadze równolegle do talerza gramofonu, czyli równolegle do płyty. W tym momencie mamy ramię w równowadze. Wracamy na podstawkę tego ramienia. Na tym kółeczku ustawiamy sobie zadaną wartość. Tutaj mamy zamontowaną igłę firmy A D C, amerykańska firma. I dla tej igły, która jest w tej wkładce zamontowana, to jest igła K osiem, K osiem, wkładka A D C. Nacisk proponowany, zalecany przez producenta to jest dwa przecinek dwa grama i tyle też ustawiam na tej wkładce. W tym momencie ramię jest ustawione poprawnie. Możemy rozpocząć odtwarzanie płyty, czyli startujemy, a gramofon nam powinien pięknie zagrać. Kłania się Robert Lenert. Zapraszam na następne odcinki mojego małego Muzeum Fonografii. Zajmiemy się następnymi aspektami technicznymi, czyli w następnym odcinku pokażę, jak ustawić tak zwany antyskating. Co to jest, jak to zrobić w następnym odcinku. No to do zobaczenia.